Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, dzieci Boże, w czwartą niedzielę Wielkiego Postu. Niewiele się zmieniło pomimo upływu tysięcy lat. Człowiek wciąż pozostaje taki sam. Autor Księgi Kronik, której fragmenty dzisiaj słyszymy, ukazuje główną przyczynę zniszczenia świątyni i niewoli babilońskiej. Były to lata upadku moralnego i religijnego. Upadek ten dotknął królów judzkich, naczelników, a także kapłanów. Bóg jednak nie zapomniał o swoim ludzie, lecz jak dobry ojciec litował się nad nim i upominał przez swoich wysłanników oraz proroków, którzy wzywali do opamiętania i nawrócenia. Daremne było jednak to wołanie, bo lud tak umiłował nikczemny styl życia, że nie chciał ich słuchać. Co więcej, wyśmiewano wysłanników Boga, prześladowano i mordowano. Na skutki tego upadku nie trzeba było długo czekać. Chaldejczycy podbili Królestwo Judzkie, spalili świątynię Bożą i wszystkie pałace, zburzyli mury Jerozolimy i zebrali kosztowne łupy. Ocalałą spod miecza resztę król uprowadził do Babilonu i stali się Izraelici niewolnikami jego i jego synów aż do nadejścia panowania perskiego. Autor biblijny widzi w tym karę Bożą, która miała doprowadzić do opamiętania. I rzeczywiście przyniosła ona taki skutek. Jak mówi Pismo Święte, Izraelici, spożywając chleb niewoli, siedzieli nad brzegami rzek babilońskich, tęsknili za utraconą ojczyzną i opłakiwali swoje grzechy. Gdy minął czas kary, Bóg po raz kolejny ulitował się nad swoim ludem. Po kilkudziesięciu latach Bóg posłużył się Cyrusem, królem perskim, aby Izraelici odzyskali wolność, powrócili do ojczyzny i odbudowali Jerozolimę, biorąc sobie do serca prawo Boże, które wcześniej tak lekceważyli. Siostry i bracia, jest takie opowiadanie o Cyrusie, twórcy Imperium Perskiego, tym, który w VII wieku przed Chrystusem podarował wolność Izraelitom. W czasie jednej wojny wziął do niewoli pewnego księcia wraz z rodziną. Więźniów przyprowadzono przed oblicze Cyrusa, który zapytał: co możesz mi dać w zamian za swoje uwolnienie? Połowę mojego majątku, padła odpowiedź. A co mi dasz za uwolnienie swoich dzieci? Zapytał władca. Oddam wszystko, co posiadam, odparł książę. A jeśli uwolnię twoją żonę, to wtedy oddam samego siebie, powiedział książę. Cyrus, poruszony postawą księcia, gotowego złożyć największą ofiarę za swoich bliskich, zwrócił wolność całej rodzinie.
Po powrocie do domu książę powiedział do swojej żony: Zauważyłaś, że Cyrus jest bardzo przystojnym mężczyzną? Żona spojrzała z głęboką miłością na męża i powiedziała: Nie zauważyłam tego. Patrzyłam tylko na ciebie, na kogoś, kto chciał oddać za mnie życie. Kochani, jak to dobrze, że są wielkoduszni i szlachetni ludzie gotowi oddać wszystko, żeby ratować swoich bliskich. Ale jest coś większego od szlachetnych porywów ludzkiego serca. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Najmocniejszym dowodem miłości Boga do człowieka było posłanie Syna na ziemię. Święty Alfons Liguori powiedział wprost: Bóg oszalał z miłości do człowieka. W dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus tłumaczył Nikodemowi, jak należy odczytywać znaki, które Bóg zostawia na drodze człowieka. Przypomniał mu wydarzenie z czasów wędrówki narodu wybranego przez pustynię, kiedy to Bóg dopuścił na Izraelitów plagę jadowitych węży, ale równocześnie nakazał Mojżeszowi postawić wysoki pal i umieścić na nim podobiznę węża. Dla ocalenia od śmierci wystarczyło, aby ukąszony spojrzał z wiarą na węża. Chodziło nie tyle o prosty gest zwrócenia się do węża, ale o dostrzeżenie oczyma wiary mocy Bożej płynącej z wypełnienia tego łatwego nakazu. Ilu Izraelitów z tego skorzystało, nie wiemy. Autor biblijny mówi jednak, że wielu zmarło. Przez to przypomnienie Jezus przygotował Nikodema do odczytania jeszcze ważniejszego znaku – wywyższenia Syna Człowieczego na drzewie krzyża. Ten znak jest konieczny, aby każdy uzyskał odpuszczenie grzechów i miał życie wieczne. Możemy sądzić, że Nikodem zrozumiał naukę Jezusa, ponieważ widzimy go na Golgocie, gdy uczestniczy w pogrzebie Zbawiciela. Nie przeraził go krzyż, bo zrozumiał jego sens. Siostry i bracia, człowiek nie jest tworem tylko natury. Bóg tchnął w niego duszę nieśmiertelną. I to, co jest w nas boskie, woła o wieczność. Nie godzi się na przemijanie i śmierć. Naprzeciw ludzkim pragnieniom wieczności wychodzi Bóg i daje szansę ich spełnienia. Każdy z nas jest śmiertelnie ukąszony przez węża zła. To ukąszenie nazywamy grzechem pierworodnym, który nawiązuje do nieposłuszeństwa pierwszych rodziców w raju, którzy ulegli pokusie węża szatana. Bóg prowadzi nas do zwycięstwa nad śmiercią drogą ofiarnej miłości. Święty Paweł w liście do Efezjan pisze: Bóg, będąc bogaty w miłosierdzie, przez wielką swą miłość, jaką nas umiłował, i to nas umarłych na skutek występków, razem z Chrystusem przywrócił do życia.
W krzyżu zatem objawiła się bezgraniczna miłość Boga. Miłosierdzie Boga to nie Jego słabość, ale manifestacja Jego wszechmocy, powie święty Tomasz z Akwinu. Jak podpowiada nam święty Paweł, mamy ogromny powód do radości, który jest w stanie pokonać wszystkie nasze smutki, zmartwienia. Pisze, jesteście zbawieni. Powinniśmy się cieszyć z daru zbawienia, którego dokonał Chrystus. Co więcej, święty Paweł zaznacza, że to zbawienie jest łaską otrzymaną za darmo. Nikt na tę łaskę nie może sobie w jakikolwiek sposób zasłużyć lub zapracować. Ono zostało wysłużone przez ofiarę krzyżową Syna Bożego. Cena naszego zbawienia została już zapłacona. W naszej mentalności ciągle pokutuje przekonanie, że jak będę się mocno starał, jak będę robił dużo dobrego, jak dużo się będę modlił, jak będę dużo pokutował, to może jakoś zapracuję sobie na niebo, na zbawienie. Tymczasem porządek jest odwrotny. Zbawienie już zostało dokonane, a ty masz je tylko przyjąć z wiarą i starać się na ten dar odpowiedzieć z wdzięcznością. Wszystkie twoje dobre uczynki są już owocem otrzymanej uprzednio łaski. Kochani, czwarta niedziela Wielkiego Postu nazywana jest niedzielą Letare, niedzielą radości. Tradycja ta sięga początków chrześcijaństwa. Zanim bowiem w XIII wieku papież Innocenty IV ustalił 40-dniowy post, czas pokuty rozpoczynał się od poniedziałku po czwartej niedzieli dzisiejszego Wielkiego Postu. Niedziela Letare, radosna, była więc ostatnim dniem radości. Od XVI wieku ten dzień nazywano też Niedzielą Róż. W Bazylice Świętego Krzyża w Rzymie papież święcił złotą różę i wręczał ją osobie szczególnie zasłużonej dla Kościoła. Natomiast zgromadzeni w bazylice wierni obdarowywali się białymi różami, symbolizującymi zarówno piękno, jak też ból i cierpienie. Inna nazwa tej niedzieli to Niedziela Matczyna. W dawnych czasach w tym dniu służba otrzymywała dzień wolny, by cała rodzina mogła spotkać się razem i cieszyć się sobą. Niedzielę Letare zwyczajowo obchodziło się w kościele parafialnym, gdzie przynoszono kwiaty jako wyraz wdzięczności za duchowe macierzyństwo Kościoła i Matki Najświętszej. Później był to też dzień wręczania kwiatów swoim kochanym mamom. Niedziela Matczyna jest nadal obchodzona w krajach anglosaskich, szczególnie w Irlandii, Wielkiej Brytanii i Nigerii. Niech nie zabraknie w naszym wielkopostnym programie miłości i wdzięczności względem naszych rodziców, wychowawców, przyjaciół czy sąsiadów. Pamiętajmy, że w dniu sądu ostatecznego będziemy sądzeni tylko z miłości miłosiernej lub z jej braku.
W tych dniach modliliśmy się za kobiety z racji ich święta. Nadal prośmy Boga w intencji kobiet, które są córkami, żonami, matkami. Módlmy się też za kobiety, które żyją samotnie, za niewiasty konsekrowane oraz za te kobiety, które zostały zepchnięte na margines społeczny i które doświadczyły albo doświadczają przemocy. Wypraszajmy dla nich wszelkie potrzebne siły i łaski, aby swym kobiecym geniuszem ubogacały nasz zwariowany świat i pomagały swoim mężom, synom i braciom stawać się coraz lepszymi i godnymi wiecznego szczęścia w niebie. Siostry i bracia, Pan nasz jest Bogiem przebaczenia, miłosierdzia i współczucia. Przez pryzmat takiego obrazu Boga odnajdujemy nasz własny obraz. Miłość Boża nas stworzyła. To ona decyduje o naszej wartości. Jesteśmy czymś więcej niż powierzchowny wygląd i zasobność naszej kieszeni, pozycja społeczna czy nasza inteligencja. O naszej wartości decyduje miłość, która wypełnia nasze serca, a jest to miłość zrodzona z miłości samego Boga, który umarł za nas na krzyżu. Ksiądz Jan Sochoń w wierszu Wstyd pisze tak. Jezu, jesteś tak blisko, a ja daleko. Nawet nie próbuję objąć Twoich stóp, spojrzeć w Twoje oczy, zamknięte w chuście Weroniki, ani, bo to nazbyt trudne, prosić o przebaczenie. Tylko wstydzę się, wstydzę samego siebie. Kochani, okres Wielkiego Postu niech będzie zachętą dla nas do osobistego spotkania z Jezusem na wzór Nikodema. Na nowo odkrywajmy i doświadczajmy miłości Boga do nas. Wszystkie nasze sprawy, radości i kłopoty z ufnością zawierzajmy samemu Panu Bogu. Pomnij na przestrogę naszego rodaka, błogosławionego ojca Honorata Koźmińskiego, który mówił: grzech jest jedynym nieszczęściem na świecie i on jedynie może słusznie zasmucić człowieka. Starajmy się odważnie iść przez życie i w świetle miłości Boga dokonywać codziennie właściwych wyborów. Światłość, Chrystus niech oświeca drogi naszego ziemskiego pielgrzymowania. Patrzmy zatem dzisiaj z wiarą i miłością na krzyż Chrystusa, na którym, jak mówi liturgia, zawisło zbawienie świata. Jak kiedyś wiara w miedzianego węża uratowała od śmierci ukąszonych przez jadowite węże Izraelitów, tak dziś ta sama wiara i miłość nas, współczesnych ludzi, codziennie dręczonych różnymi ukąszeniami grzechu, niewiary, pogubienia, może uratować na pewno od wiecznej śmierci i pomóc znaleźć się w otwartych ramionach miłującego Ojca.
Prośmy słowami hymnu Symeona, nowego teologa, mnicha i poety z Bizancjum, uznawanego za pierwszego mistyka chrześcijańskiego wschodu. Ujawnij się i pokaż mi siebie. Okaż swoje miłosierdzie. Pokaż swoją miłość do ludzi. Otwórz mi drzwi do sali weselnej. Nie zamykaj przede mną drzwi swojego światła, mój Chryste. Amen.